Nie? Czekaj, zaznaczę gdzieś.
Co ty mówisz?
Dawaj gdzieś tutaj może.
<clears throat> Oni tam się lutują, nie? Tam?
O.
Do strefy? Trochę tam nisko, nie? Się tak przykampić trochę bardziej. Gdzieś tam daleko się strzelają.
Ty, ja manksów nie mam, kurwa.
<clears throat> Mogę ci dać 180 drewna jak coś, ale... A gdzieś tam się strzelają koło muru. <clears throat> Czekamy na nich? Może kampimy tu w tej dziurze, zobaczymy, jak się rozwinie sytuacja. Zaraz pewnie wyjdzie z jakiegoś kurwa czajnika. <clears throat> Dobra, leży jeden. Zostało jeszcze trzech. Gdzieś go tam poskładali, nie?
Ty, możemy tu kominem lecieć, kurwa, pa.
<clears throat> No, ale musimy lecieć, gdzieś mam strefę.
Idealnie w tamtą stronę.
A, ty.
Pa, jak ich tu poskładam, kurwa, teraz.
Ty. Komin się skończył. Pa. Wyłączył się komin. Ty, czujesz to?
Widziałeś to?
Ale typ. Mam tu gościa koło siebie. Pomóż, pomóż.
No. Gdzie on jest? Nie widzę go, kurwa.
Nie wiem, ale zostawił mi 5 HP. <laughs> Dobrze, nice.
Ukryty snajper, ukryty snajper tańczący, kurwa, Kakashi, nie?
Ten jak się <laughs> No, ten. Chciałem powiedzieć, że się kurwa snajper ładnie, żeś tam ty przyjąłeś pozycję, ja wziąłem ogień na siebie, nie?